Wie ein grausamer Engel der Zerstörung wurde plötzlich ein Junge zur Legende.
Na broń.
Siemaneczko, ziomeczki.
Śmieć gra z celownikiem.
Lol, Klaudia, co ty odpierdzielasz?
Zero ma.
Zanurzuję go.
Prawej. Znaczy ma czterdzieści, trzydzieści ileś. Wyszedł go.
Po prawej. Tam jest, bij go, strzelaj go. Jak nie chcę trzydzieści dziewięć. Jesteś słaby, Paweł.
No ile, kurwa?
dziewięć H P.
Zero?
Mówiłem, ma czte-, ma trzydzieści sześć chyba.
dziewięć H P. Ma dziewięć H P
dziewięć mu
dziewięć H P.
aktualnie.
zostało.
Krzyknąłeś najpierw zero, więc nawet nie starałem się z tym full auto.
Potem odpowiedziałem, że ten.
Le, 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 zamknij mordę.
No, to za gówno. Ale on kampił i strzelał od razu. Czekaj.
Ta mapa jest tak chujowa, tu nic nie widać, muszę się do monitora pochylać. Jest.
Kto stworzył tą grę?
Gracz Pikachu popełnił błąd, przychodząc z nożem na strzelnicę.
No ale kurczę, jak typ od razu we mnie mierzy, to...
<laughs> Dobra, chill. Gdzie oni są? Kurwa. Możecie...
Pomyśl, jak typ do mnie od razu celuje, to co ja mogę zrobić?
Możecie mi zostawić kogoś, żebym zabił?
Nie.
X D.
Zabijanie jest złe. Ja gram z celownikiem, a mam to w dupie tych typów. Skąd masz A W P?
Ale... Ze środka, <laughs> gdzie wcelowałem.
Skąd masz A W P?
Na środku jest. X D.
Nie mamy szans.
Wyszedłeś.
Ja nie.
Co to się stało? A. Nasza W P?
Jak macie teraz A W P wy? Ładnie.
O nie, strzela do mnie. Po lewej jest.
Widzę go. No, żeż kur... Ale jestem dobry za W P.
Nie, Paulina.
Klaudia poszła.
Po lewej jest. Cześć, Domel.
Skanuję go.
To nie ja, już umarłem.
A nie, to ten.
Dobra, jest. Jezus Maria.
Teraz będę tak zabijał każdego.
To będzie ciężko, bo macie A W P.
Będę celował od razu.
Kurde. Trzeba wziąć kałachę. Jeszcze takie pesteczki z tego celownika.
O Jezu, i znowu się zrespiłem tak, że mam gościa idealnie celowniku, tylko się rozpoczyna mecz i on ginie.
Mm, nie mam widoczności na nikogo. Legenda.
No co to ma być, no?
Jest to tylko on. O, jest. Ale Domel ma celownik.
Nie mam celownika, nie strzeliłem tu.
Oszukuję. A. <laughs>
Mogę udostępniać? Ej, nie no, nie mogę. Mogę nagrywać na przykład.
E, ta, po prawej, do, Paweł, po prawej on jest. Nie, nie tam. Więc teraz na środkowych skrzynkach. Będziesz go widział, za samochodem. Tam, po lewej. Po lewej ci wychodzi.
No, dobra, czekaj, chill.
Dajesz.
Kurde. Trafiłem się? Trafiłem się raz.
Tak, raz.
A, trafił.
Jak ja dawno A W P nie grałem. To jest dobry mecz.
No wow. Wiesz, nie, nie zauważyłem. Może bez awek byłoby trochę lepiej.
<laughs>
Tak, tak mi się wydaje.
Mówiłem, że bez awek byłoby lepiej.
Troszeczkę.
Mi też.
Halo, Klaudia.
Ona... Zabił mnie, zabił mnie!
<laughs> Wyszedł, przeszedł na inną drużynę.
Nie wierzę w ciebie.
No bo to jak oni jak oni grają...
Kur... No jak pestką ani...
Czy ty widziałeś, co zrobił ten?
Oskar A W P weź, jak go zabijesz.
Mogę... Nie no, gram bez...
Dasz radę. Wierzę w ciebie.
Aha. Kto... Proszę bardzo, czemu ja go nie mam znajomych?
I wygraliśmy. Nice.
Kogo?
No tego sąsiada.
To tak. No to, to jest jakiś tam kolega, to nie jest ten sąsiad, tylko to jest taki kolega. To jest...
O, lać, dodam go sobie. Ile on ma godzin?
Ej.
sto siedemdziesiąt.
Jak ktoś mnie zdejmie z respa,
Od razu z respa do mnie strzelałeś.
to...
Kurwa, jak on nie widział, no?
To ja widziałem.
Spierdalaj, Klaudia.
Paulina tylko została, to skanujemy. No nie ma mam. Skanujemy w ogóle.
Po prawej, Paweł!
Dwóch raszuje, dojeżdżają.
Wybiega ci dwóch! Jeszcze jeden! Tam.
To X D.
Widzisz, daję info i wygrywamy.
Jest!
Jak oni lepsi chyba.
Jak my silvery.
Oni chyba nas nie słyszą. Niestety. Kurwa, tam nie...
Ej, znalazłem banachę. Znalazłem banachę.
No.
On jest po prawej.
X D!
Dobrze.
<laughs> I nagrało się! Śmieciu.
Ty... Co ty oni
Ace! Ace!
A
Mam A W P.
<laughs> To tylko tak naprawdę to trzeba tylko A W P zdobyć. Trzeba wygrać jedną rundę, żeby mieć A W P i to jest...
Dobra.
Wygrywasz cały... Oskar, sprawdzaj, bo może ci się zrespił tak przed tobą. <laughs> Właśnie o tym mówię. Ja tak noc...
Włączyłem celownik ziomeczki.
Kurna, strzela do mnie już jakiś gej. To Klaudia. Obity... Obiłem cię?
O nie.
Dobrze, Oskar.
Res.
A W P Master.
Gn... Gnoimy skurwieli.
K N S po prostu.
Bez awek gramy. Nie nagrajcie tymi awkami.
No ale to nie ma sensu, jak nas jest dwóch, pomyśl też.
Was jest dwóch, no mówię, no to właśnie mówię, no. Nie i ktoś mnie...
Śmiesznie z tymi jabłkami.
Znalazłem jeden z po lewej.
No banie dostał!
O!
Ty dosta- u mnie dostałeś banie za pięćdziesiąt sześć. Oskar, podchodzi cię... Podchodzi cię, Oskar!
Ej, no.
Nie!
A W P.
Bez awek, Domel, wy, wy
No dobra.
Wy, wy bez awek.
macie więcej. No, wy, wy macie więcej.
A już tak, ale mówiłem wam, że już włączyłem, no.
Ale to wasz problem.
Teraz już od...
Chciałem temu typowi powiedzieć, że to jego problem. Nas jest mniej ak- aktualnie.
Musimy to wygrać, Oskar, żeby zdobyć znowu awki.
Obity, jeden, na lewo.
Dobra, ja patrzę prawo, ale... Kurwa, głowę ci trafiłem za dwadzieścia sześć!
Nie.
Move, info.
Jest na środku, jest tak celowany, jak wychylisz, będziecie widział. I ma A W P.
Moja ma... A.
A, ale on gra zawką. Nice.
No już zmienił.
Wyrzucił A W P. Dobra, nie mają awek.
Ale to nie znaczy, że zaczął grać zawką też. A was jest więcej.
Gdzie jest A K? Tutaj. Teraz się boję, że na respie dostanę.
No kurwa, no przecież jeszcze ani razu go nie trafiłem, jasne no. Boże, to za fiut. Który, jak, jak on ma rangę? On ma jakiegoś silvera chyba. Ten sąsiad.
Ta, trzech wybiegów.
Ten sąsiad...
Ale oni są dobrzy, co nie, Paweł?
No bo to jest właśnie silverowa taktyka, jak wybiega trzech, to nie ma szans.
Nie silverowa, po prostu kurczę, to jest gra w mniejszości.
Ten...
Mam kałachę.
Jak ja nic nie widzę teraz.
No weź.
Jest jeden na środku.
No umrzyj już. Zabijcie tego ze środka.
Zdjęty.
No dzięki.
Dobra, leży.
Został tylko Domel. Na noże? Domel?
Nie, właśnie z dwóch
Ja, ja wybiegam z nożem i strzelaj. Ja cię nie zaatakuję, nie strzelaj.
No dobra, na noże, dobra.
My, nie, do, zabij Pawła najpierw.
Nic, na noże.
No scope w nogi!
Po nogę. <laughs>
Z D.
Na noże!
I no scope w te nogi, kurna.
Jaki nick? Jaki nick?
Co jaki nick?
No nie wiem, tak wyszło. Pytałem, pytałem się, czemu mam czemu się Klaudia nazwałem.
Masz kogoś?
Z D.
O!
Głupi śmieć. Jest obity Paweł. On jest obity. I obaj są w tym samej pozycji.
Tam?
Jeden ci z prawej strony idzie. Z prawej.
Kurna, z prawej.
Ale on teraz raszuje, raszuje. Będzie z swojej prawej. Wybiega, typie!
Gdzie? No to nie jest prawa, Oskar! To jest lewa! Jak patrzę tą pra...
Klaud Klaudia zabrała mi killa.
Patrzę na to prawo, nie ma nikogo takie, o chuj ci chodzi, Oskar, jakie prawo?
Ej, raszują was jakby to.
Wiem.
Stronę.
Widzę, kurwa, plecy, Oskar!
Za wupą głupią śmieć.
Ten śmieć!
Nawet przestałem już strzelać, zraszowałem.
Ale za wupą grasz.
Gra... Ja?
A was jest trzech.
Ja nie grałem A W P.
Nie mówię do ciebie, ja mówię do tego pedała.
A.
<laughs> Oskar wkurwiony.
On coś mówił o ma... No nie.
Spierdalaj, Klaudia. Już nie będziemy się bawić razem
No się jest.
Pięty, został tylko ten noob.
cyckami. Ty widziałeś to, Domel, co ja robiłem?
Widziałem to.
I jak ta bania nie wsi...
Widziałem to.
Y! Y!
A wygracie, wygracie Paweł, już grasz z celownikiem, czy bez cały czas?
<laughs> Nie mógł... No ja z celownikiem, ale widziałeś, celownik był na bani.
Widziałem, no. Czy jest coś na tym w...
O, asysta.
Gdzie?
No jak? Skąd on mnie... Przy... Aha, super. Raszują cię, Oskar. Z lewej twojej będzie, z lewej.
To ja czekam. Nie raz.
Dobra. Jeden jest na środku, czeka na W P do Domel. Teraz raszuję cię. Znowu z lewej, z prawej idzie, z prawej, dobrze. Znaczy tylko Domel.
Dajesz na noże.
Lewa, lewa!
Jak ja nie... Gdzie są moje bany hopy, lol. O nie, zjebałem. A W P.
Oskar, weź jeszcze dla mnie na W P.
Ale ja mam jedną A W P przy sobie już.
No nie, jak to? Muszę taką mordę zbliżać do monitora, żeby widzieć tych przeciwników.
Co nie? Ja też właśnie.
No. Ta mapa jest tak ciemna.
To dobra mapa jest.
Zajebista. Ej, no Klaudia, dostałaś w głowę.
O, Klaudia! Ile masz H P?
sto.
sto.
Ja nie wiem, jak ma być na A W P.
Mam nóż.
No nie, już daj <laughs> normalnie.
Nie, na noży dajesz.
Bo to jest bez sensu.
Ale
Oskar ma...
Ej, jaka jest komenda na przywołanie A W P?
mogę cię... Daj mi raz się obić, bo ja mam siedemdziesiąt cztery. Je, ten zwykły atak.
No nie wiem, ile ma Oskar H P?
Nie wiem, nie wiem, ale znam na W H.
No siedemdziesiąt cztery, ma sześćdziesiąt dziewięć,
siedemdziesiąt cztery, na serio. Ile masz?
sześćdziesiąt
sześćdziesiąt
Albo, o,
sześć.
sześć.
Dobra.
nie wiesz co, a, a na ten, na dziesięć tysięcy świata ktoś zna, to wtedy będzie fair, jak oni z A W P korzystają.
Okej, czyli teraz jesteś na... A dobra.
Co?
Eee, ja znam, tylko zapomniałem.
Zamknij mordę, typie.
No, to, to jak sobie przypomnisz, to możemy grać na
Ale...
Dobra.
Czy wy macie A W P? Nie, teraz nie macie.
Nie, nie mamy. Bardzo ubolewamy. Kurna, jaki ten kałach jest niecelny. Kałach dostał nerfa.
Zdjęty jeden. Zraszuję.
Przyszedł tutaj, gej. Dobra.
Domel został.
On był na lewo ostatnio.
Domel jest na środku. Środek.
Ja mam dwanaście jakby co. Nie.
X D.
Klaudia, dasz radę, to dobry czas, mordo.
<laughs> Ej, najlepsze, że kurczę. <laughs>
Ej, dobra, wygrywamy tą rundę. Nie ma Klaudii.
No nie!
X D.
Zdjęty? To jest tylko legenda.
Na lewo jest.
Legenda jest na lewo.
To...
To najsłabszy, więc mnie ciągle będą zabijać.
Kurwa. Musisz, musisz wygrać to, Oskar. On ma osiemdziesiąt H P.
Kurde.
Jeee, super odcinek.